6 września nakładem wydawnictwa SQN ukazała się w Polsce po raz pierwszy książka pod tytułem Teoria wielkiego podrywu za kulisami serialu, który pokochały miliony. Jej autorką jest Jessica Radloff, redaktorka magazynu Glamour, która ma na koncie ponad 150 artykułów o tym serialu, a nawet pojawiła się w jego finale. Jej doświadczenia i też nawiązane oczywiście przez lata relacje z twórcami i obsadą Teorii Wielkiego Podrywu zaowocowały przeszło 600-stronicową książką, nad którą pracowała ponad 2 lata, rejestrując około 120 godzin wywiadów. Jest to jak dotąd najbardziej wyczerpujące źródło wiedzy na temat tego amerykańskiego popkulturowego fenomenu, którym ostatecznie okazał się sitcom o czterech geekach i ich blondwłosej sąsiadce. Książka jest oczywiście pełna rozmów z aktorami, ich bliskimi, scenarzystami, a także showrunnerami, czyli oczywiście Chuckiem Lorre i Billem Prady. I chociaż sitcomy to, jak wiecie, niekoniecznie jest mój ulubiony podgatunek serialowy i ulubiony temat, to muszę przyznać, że lektura tej książki to jest prawdziwa kopalnia takich niesamowicie interesujących faktów, nie tylko na temat samego Big Bang Theory, ale ogólnie też amerykańskiej branży telewizyjnej i ostatniej półtorej dekady rozwoju serialu jako gatunku. Historia tej produkcji, którą w szczytowym momencie co tydzień oglądało ponad 20 milionów osób, to jest historia czegoś więcej niż tylko takiego śmiesznego serialu, który sprawiał, że ludzie mieli na czym zawiesić oko, kiedy wracali sobie z pracy i chcieli po prostu się troszkę wyluzować. Kiedy Big Bang Theory debiutowało w 2007 roku, było właściwie taką beką z inności. Główni bohaterowie byli oczywiście geekami, a ich największym problemem było to, że nie byli w stanie wyrywać lasek. Przez kolejnych 12 lat, 12 sezonów i 277 odcinków Teoria Wielkiego Podrywu zamieniła się w serial o troszkę oswajaniu inności, a właściwie to chyba nawet bardziej o akceptowaniu nieneurotypowości, bo jeżeli miałabym wskazać na jakikolwiek serial, w którym pojawia się najwięcej postaci w spektrum, to Teoria Wielkiego Podrywu byłaby chyba nawet przed Sex Education czy Atypowym. Oficjalnie przyznaję się Wam do tego, że póki nie wzięłam tej książki do ręki, nie do końca byłam w stanie docenić Big Bang Theory i dopiero dzięki tej lekturze odpaliłam sobie dalsze sezony i zrozumiałam, że no chyba umknął mi po prostu kawał telewizyjnej historii. Serial o geekach to się nie uda.
Oryginalny pomysł na Big Bang Theory był trochę jak skrzyżowanie kronik Seinfelda, przyjaciół, sporej dawki seksistowskiego humoru oraz pięknego umysłu. Dwaj główni bohaterowie, czyli Sheldon i Leonard, to są fizycy z takim geekowskim zacięciem, stąd w serialu jest mnóstwo naukowego żargonu oraz licznych nawiązań do Gwiezdnych Wojen, Star Treka, Comic-Conu oraz komiksów i gier wideo, a także z czasem też gościnnych występów znanych postaci z popkulturowej i naukowej sceny, w tym zarówno Leonarda Nimoya, jak i Stephena Hawkinga. Zanim to jednak nastąpiło, przyszłość serialu była zagrożona, bo szefowie stacji CBS po prostu nie wierzyli, że ktokolwiek zainteresuje się serialem o naukowcach. Bali się też, że bohaterowie będą po prostu mówili do siebie zbyt niezrozumiałym językiem i publiczność zwyczajnie się pogubi. Tymczasem aspekt naukowy był dla twórców serialu naprawdę bardzo ważny, ponieważ skoro bohaterowie specjalizują się w fizyce teoretycznej, to warto, żeby faktycznie się na niej znali. Już przy pierwszym pilocie, uwaga, przy pierwszym, jeszcze do tego wrócimy, pracował konsultant ze środowiska naukowego, profesor Peter Gorham z Uniwersytetu Hawajskiego, ale ostatecznie zastąpił go David Salzberg, profesor fizyki i astronomii z Uniwersytetu Kalifornijskiego, który nie tylko przez 12 sezonów miał pieczę teoretyczną nad wszystkimi tymi technicznymi kwestiami, ale pisał też na tablicach te złożone równania, które widać w serialu. Dzięki wierności nauce serial zyskał sobie spore uznanie w branży technologicznej i branży naukowej. Oprócz Hawkinga gościnnie pojawili się w nim choćby na przykład Bill Gates, Steve Wozniak i kilku noblistów. Dwa piloty i strajk. Zanim jednak serial trafił na szczyt, miał za sobą naprawdę wyboistą drogę, która rozpoczęła się od nieudanego pilota, który był tak zły, że trzeba go było nakręcić od nowa, zmieniając nie tylko główne wątki, ale też część dialogów, no i obsadę. I kiedy już się udało i CBS w końcu zamówiło cały 22-odcinkowy sezon, w Hollywood rozpoczął się strajk scenarzystów. Taki sam jak ten, który trwa teraz, tyle że wtedy trwał zaledwie 3 miesiące, a teraz to już trwa ponad 5 i końca nie widać. To jednak wystarczyło już, żeby sezon skrócono do 17 odcinków i w końcu też zawieszono jego produkcję. Recenzenci również nie byli szczególnie zachwyceni. Big Bang Theory powróciło jednak mimo wszystko jesienią 2008 roku z drugim sezonem, który się spodobał już znacznie bardziej. No i miał już też pełny sezon, czyli 23 odcinki. Coraz większą uwagę zaczęto też poświęcać Jimowi Parsonsowi, któremu udało się stworzyć niezwykle wyrazistą postać ekscentrycznego geniusza Sheldona Coopera.
Bycie Sheldonem to ciężka praca. Dla 34-letniego Parsonsa rola w The Big Bang Theory była ogromną szansą i ostatecznie okazała się też przełomem w karierze. Zanim jednak został obsadzony w tym nowym sitcomie stacji CBS, Parsons mieszkał w LA od 6 lat i grywał sobie głównie a to w reklamach, a to powiedzmy epizodycznie jakieś drugoplanowe role w serialach. Parsons od początku zdawał sobie sprawę, że rola Sheldona może być dla niego absolutnie przepustką do sławy. Była to jednak rola niezwykle karkołomna, głównie ze względu na niesamowitą ilość specjalistycznego słownictwa, jakie pojawia się w jego monologach. Przygotowując się do kolejnych odcinków, Parsons po prostu zrezygnował z życia towarzyskiego, rzucił też całkowicie picie alkoholu i kontrolował dietę, starając się po prostu pozostać w jak najlepszej formie. Kwestie swoje też podobno ćwiczył, zagryzając ołówek między zębami, dzięki czemu później po prostu łatwiej było mu wyraźnie już bez ołówka wymawiać te wszystkie pogięte kwestie. Jak Parsons opowiada właśnie w książce Jessica Radloff, praca z dialogami teorii wielkiego podrywu była dla niego tak strasznie wyczerpująca, że zaczęła po prostu odbijać się na jego zdrowiu i wadze. Między trzecim a czwartym sezonem aktor naprawdę wyraźnie schudł i sytuacja się troszkę dopiero poprawiła w czwartym sezonie, kiedy wraz z pojawieniem się Amy Sheldon przestał posługiwać się już wyłącznie tylko tym naukowym żargonem, mówił też po prostu o relacjach. Serial przechodzi ewolucję pod względem wątków obyczajowych. Teoria wielkiego podrywu od samego początku była bardzo krytykowana za swoje podejście do kobiet. Pierwszy sezon można bez wahania nazwać podręcznikiem mansplainingu, gdzie jedyna bohaterka to jest taka naiwna dosyć blondynka, która nie odróżnia Homera od Homara. W drugim sezonie jest już nieco lepiej. Penny staje się takim głosem rozsądku i chociaż wciąż pada ofiarą seksistowskich uwag i zachowań, głównie swoich kolegów, nie wydaje się być od nich na szczęście dużo głupsza, chociaż z pewnością nie zna się na fizyce teoretycznej. Z czasem zaczął się zmieniać gender balance w obsadzie. Do Penny, która przez ponad dwa sezony była właściwie jedyną kobietą w tym serialu, dołączyła Bernadette, a następnie dołączyła Amy. Kobiety pojawiły się też w Writers' Roomie, bo uwaga, do trzeciego sezonu włącznie ich tam po prostu nie było. Możliwe, że dlatego właśnie powiedzmy od czwartego sezonu nieco nam się zmniejsza ilość żartów o podtekście seksualnym czy seksistowskim, chociaż tam zostają.
a tematyka odcinków staje się też może troszkę jednak dojrzalsza. Teoria wielkiego podrywu, czyli pierwszy serial w spektrum. Jak już wspominałam, The Big Bang Theory w 2007 roku było komedią o superzdolnych geekach z ekscentrycznym Sheldonem na czele, a ich dziwaczność zderzana była po prostu z rozsądkiem i racjonalnością takiej zwyczajnej amerykańskiej dziewczyny. Już przy okazji pierwszego sezonu zaczęto wskazywać na Sheldona jako na osobę z zespołem Aspergera, chociaż ani Chuck Lorre, ani Jim Parsons nigdy oficjalnie tego nie przyznali, nigdy nie powiedzieli, że Sheldon jest autystykiem. Powód jest prawdopodobnie banalny, bo zanim Lorre i Prady zorientowali się w ogóle, że stworzyli postać, która faktycznie ma bardzo wyraźne cechy autystyczne, było już za późno, a to przecież właśnie ta dziwaczność jest tematem bardzo wielu sytuacji komicznych w serialu. No, czy zatem miałoby sens przyznanie oficjalnie, że Sheldon ma autyzm i też narażenie się przez to na krytykę, że twórcy śmieją się po prostu z zaburzenia neurorozwojowego. No tyle tylko, że Sheldon nie jest moim zdaniem tam sam. Według obecnych poszerzonych kryteriów w DSM z 2022 roku spektrum autyzmu ma na tyle szeroką definicję, że myślę, że należy do niego nie tylko sam Sheldon, ale prawdopodobnie większość. Naprawdę powiedziałabym 80% jego przyjaciół to osoby nieneurotypowe, włączając w to oczywiście jego matkę, Amy oraz Bernadette. Ja myślę, że właściwie wszyscy mają tam jakieś cechy ze spektrum, chociaż oczywiście Sheldon ma ich zdecydowanie najwięcej i są u niego takie najbardziej wyraźne. Podczas swojej emisji w latach 2007-2019 Big Bang Theory zdobyło 46 nominacji i 7 statuetek Emmy dla najlepszego serialu komediowego, a także 4 Emmy i 1 Złoty Glob dla samego Parsonsa za najlepszą męską główną rolę w serialu komediowym. Serial doczekał się też swojego spin-offu pod tytułem Young Sheldon, a wkrótce podobno powstanie kolejny, bo pracę nad nim właśnie ogłoszono. Żadna inna masowa produkcja telewizyjna nie przyczyniła się też tak bardzo do normalizacji kultury nerdowskiej, jak właśnie Teoria Wielkiego Podrywu. Trudno więc mówić o niej tylko i wyłącznie jako o takiej głupawej komedii o geekach. W książce Radloff znajdziecie oczywiście kopalnię faktów na temat teorii wielkiego podrywu. Dla osób, które mają słabość do tej produkcji, myślę, że jest to bardzo wartościowa pozycja. Dla wszystkich, którzy i które interesują się historią współczesnej telewizji, to też będzie fajna lektura, która rzuca nowe światło na zmiany, jakie dokonywały się w telewizji i popkulturze w ostatniej dekadzie.
Plus jest to też pewnie dla wielu osób kolejny pretekst, żeby sobie zrobić rewatch tego serialu. Wiem, że jest tutaj wiele osób, które mają słabość do sitcomów i wcale się nie dziwię, ponieważ one rzeczywiście dają jakieś takie poczucie przynależności, bliskości. Właściwie jeśli śledzimy losy bohaterów przez kilkanaście sezonów, to prawie jakby to była nasza rodzina. Dajcie znać, czy jesteście w grupie fanowskiej Teorii Wielkiego Podrywu i czy sobie rewatchujecie odcinki. Piszcie koniecznie w komentarzach, a jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to koniecznie dajcie nam lajka, subskrybujcie nasz kanał, wpadajcie też na nasze media społecznościowe, czyli na Instagrama, Twittera i Facebooka i dajcie znać, czy chcecie poznać historię innych znanych, popularnych i kultowych sitcomów.